O co chodzi? O twoją beztroskę. Mikrofony źle stoją. Mogę? Postaw je tutaj. Nic z tego. Chcesz użyć siły? Spokojnie. Słucham. Gdzie jesteś? Z przyjaciółmi. Mam kolację z szefem komitetu wyborczego. Przyjdź. Nie mogę. Natychmiast przyjdź do restauracji. Nie mogę, jestem zajęty. Nie dyskutuj ze mną. Czekam na ciebie. Dawaj. To ty, Tomas? Diego i ja świetnie się bawimy. Nie przeszkadzaj nam.

Myślała, że dzwoni Tomasz. Nareszcie ją zdobyłeś. W końcu ci uległa. Tak, ale... Nie tłumacz się. Walczy jak tygrys. Porozmawiamy później. Mój syn przypomina Don Juana. Szybko się uczy. Jego zdrowie. Tak, tato? Nie, tato. Nie masz własnego zdania. Spadaj. Nie prowokuj mojego ojca. Ocaliłam ci tyłek. Sama tego chciałaś. Jesteś beznadziejnie głupi. A ty urocza. Wiem, dzięki. To był twój tata? Tak. Chodziło mu o moją gadkę. Tak, ale go zbyłem. Nie uwierzył ci. Mam problem. Super. Postawiłeś się. Gratuluję.